Witamy Was w naszym odcinku serii Nagrywamy nasze klocki Lego. Dzisiaj będzie to zestaw taki, których jeszcze nie nagrywaliśmy. To jest taka seria dla młodszych kolekcjonerów czy miłośników klocków Lego, serii takiej Juniors od 4 do 7 lat. A różni się ona tym, że jeśli chodzi o budowlę, to są łatwe do zbudowania elementy. Ale jeśli chodzi o figurki, to jest w pełni prawdziwy zestaw Lego z prawdziwymi figurkami i właśnie ze względu na te figureczki my taki zestaw sobie zakupiliśmy, ponieważ są tutaj dwie bardzo, bardzo ładne figurki, tak więc zapraszamy Was do oglądania tego odcinka. Może na wstępie, tak jak już mówiłem, to zestaw to jest od 4 do 7 lat, numer tego zestawu to jest 10721, cena około 60 parę złotych. My troszeczkę teraz taniej kupiliśmy, bo teraz w te świąteczne wyprzedaże, tak więc udało nam się troszeczkę taniej. A teraz już patrzymy mniej więcej tutaj z tyłu, jak się prezentuje model po złożeniu, jakie są tutaj figurki. Figurka Ironmana. A więc zaczynamy składanie, otwieramy pudełeczko. Jesteśmy tu przygotowani, żeby otworzyć to pudełeczko szybciutko. I powiem szczerze, że my tych zestawów takich właśnie juniorków nie mieliśmy dotychczas, tak więc też sami jesteśmy ciekawi, jak prezentuje się. A więc tak, klocki są klasyczne, tylko jest dużo, o właśnie, że samochód nie trzeba składać z wielu, wielu elementów, tylko praktycznie cała podstawa jest już w całości i wystarczy tylko podokładać do niego resztę klocków, uzbroić go w koła i całe wyposażenie. W zestawie widzimy dwa woreczki, więc zabieramy się za składanie. Dawidek jest tu jak zwykle ze mną, tak synku? Otwieramy zestawik. Nas najbardziej oczywiście interesują figurki. Figurki są tutaj takie unikatowe, ponieważ nie możemy ich zdobyć w innych zestawach. Aha, zobaczcie, tutaj w tym to jest pelerynka dla naszej figurki Lokiego. Specjalnie w takim zapakowanym pudełeczku, tak więc pięknie. Nikt tutaj nie może mieć żadnych pretensji, że coś się z nią stanie. Zobaczcie, jaka super pelerynka. Ja składam Lokiego i zaraz Wam pokażę, jak się prezentuje Loki. Tego nie, synu, to zostaw na razie. Już główeczka.
Dawidek składa zestaw, ja składam ludziki, tym razem odwrotnie, bo zawsze to było tak, że Dawid składał ludziki, chociaż już tu widzę Ironmana mamy złożonego. Zobaczcie, już jest Loki, piękny korpusik, nóżeczki też z nadrukiem i twarzyczka taka jednostronny nadruk, a do tego zobaczcie, super, super ten Lokiego kask z tymi właśnie charakterystycznymi takimi rogami. Może troszeczkę oni przesadzili z tymi rogami w Lego, ale powiedzmy, że lepiej, żeby były większe niż za małe. Naprawdę świetnie się prezentuje ta figurka i to jest myślę powód, żeby ten zestaw zakupić. Aha, jeszcze Loki oprócz tego ma tutaj tą swoją laskę.
Ale mam takie kule, Iron Man. Takie kule.
Zobaczcie, świetna figurka, naprawdę. Bardzo Wam polecam, jeśli Wam się uda, tym bardziej kupić w takiej cenie, jak nam się udało, około 45 zł, to naprawdę bardzo, bardzo warto. Katalogowo, z tego co tutaj tak mniej więcej pamiętam, to jest 60, 65, 68, tak więc dużo, dużo taniej teraz na tych świątecznych wyprzedażach można taką figurkę zdobyć. No i teraz jeszcze mamy, zobaczcie, maska Ironmana też jest osobno tutaj w takim woreczku, żeby nie zniszczyć. Iron Man z jakimiś tutaj takimi w ręku,
Takimi kulami jakimiś.
takimi kulami mocy. Iron Man w tym zestawie ma numer SH231. Nadruk jest dwustronny na główce. Tutaj taki uśmiechnięty i z tyłu taki agresywny Iron Man. I już otwieram ten woreczek.
Taka czapeczka, tak, on ma tutaj takie tą buźkę, ona mu się otwiera.
Tak synu. I otwieramy Iron Mana maskę.
Iron Mana maska jest z taką przyłbicą. Zobaczcie. To na pewno znacie. I tak się prezentuje nasz superbohater w pełnej okazałości. A za chwilę Dawidek złoży zestaw tych klocków i pokażemy Wam już całą budowlę na gotowo. No i mamy nasz zestaw zbudowany. Na początku oczywiście znów pokazuję te figurki, bo są rewelacyjne. Ten Loki, zobaczcie, z tą swoją laską mocy, to jest coś pięknego. Przypomnę, że Loki to jest super łotr. Pierwszy raz jak gdyby mogliśmy go zobaczyć w wydawanych komiksach przez Marvel Comics, a tutaj mamy go w zestawie Lego numer 10721 Loki sh033a, do tego Iron Man z takiej oto okazałości, świetny model Ironmana. No i mamy naszą budowlę, czyli ten samochodzik Ironmana. Może taka konstrukcja niezbyt skomplikowana, ale tak myślę, że dla miłośników Lego naprawdę fajny do zabawy modelik. Myślę, że dużo lepszy niż teraz te micro modeliki, te, które teraz wyszły ostatnio. Niedługo będziemy na naszym kanale robić recenzję i tamtych modeli. Tak więc podsumowując, do tego jeszcze tutaj jest taki ołtarzyk Lokiego. No takie, na siłę powiedziałbym, zrobiona tutaj taka mała inscenizacja. Powiedzmy, że całość prezentuje się super, ale głównie ze względu na te świetne figurki, bardzo unikatowe, na tą chwilę przynajmniej dostępne tylko w tych zestawach. Tak więc bardzo, bardzo polecamy każdemu zestaw numer 10721 Juniors z serii Marvel Iron Man. Pięknie, pięknie dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy Was do naszych kolejnych filmików. Troszeczkę bardziej teraz będziemy wchodzić w tych super heroesów, super bohaterów, bo tak jak mówię, te figurki są rewelacyjne i myślę, że jest dużo zwolenników. Zresztą dostajemy dużo sygnałów od ludzi, którzy chcą oglądać takie zestawy na naszym kanale. Tak więc chociażby dla tych świetnych figurek myślę, że pokażemy Wam co więcej tych zestawów. Już staramy się zdobyć coś nowego, żeby móc Wam zaprezentować. Dziękujemy raz jeszcze. Zapraszamy ponownie w następnym filmiku. Dawidek żegna się już tutaj ze wszystkimi.
Cześć.
Cześć!